Sporo. Ja nie pamiętam, ile za mychę dałem, ale nie wiem, sto pięćdziesiąt? Musiałbym sprawdzić. Eee, dobra, where piwnia? Piwnia w mainie. Eee, nie wiem, tu sobie zrobię pułapeczkę, bo mogę. Mm, aha, już ktoś mnie tu podglądał. Nie chcę za bardzo za nią, bo mam save the besta. No i super. Poklikaj sobie. Już ktoś tam. Yy. Okej. Kurde, rozwalają mi pułapki. Brawo. Kara. Co kara? No była taka postać. Wydaje mi się, że powinienem donieść go do piwni stąd. Dobra. No to zbieramy pułapki. Pyk. No, nie idę za nią. Wezmę sobie tego trapka. A tutaj postawimy why not. O nie, nie, ziomek. O nie, nie. Dobra. Ktoś tam zbiegł? Nie. No to trapek będzie tu w takim razie. Tamten trapek też rozwalony. Ktoś już biegł do piwni. Chyba. Nie, bo usłyszałem przeskok przez okno, nie? I mam takie wutyfy. Co za... No to teraz to już na pewno nie wychodzę stąd. Teraz to już na bank stąd nie odchodzę. Myślę, ja się naczytałem i naoglądałem tych testów wymagań. Trzy geny blisko siebie i ja ich ruszać nie będę.
What? Dobra, do piwni. Mogłeś dać Monster Shrine'a, a Monster Shrine nie działa tak, że ja muszę być w jakiejś odległości od piwni. Surwy po meczu be like Camper El Trapper. Nikt im nie kazał samemu się wykładać przy piwni. Więc... Dobra. Okej. I idę na piwnię, bo tamta już tam ściąga. A ciebie pogonię dla staków. O! Fuck it. Dobra, <laughs> lecisz do piwni. Ja bym sobie zagrał w Detroit. sto procent M F T? Możliwe. Możliwe. Okej. Okej. I guess łatwo. Zobaczysz, surwy będzie camper, trapper psuje grę. No, niech piszą. Um. Używam exploitów. Exploit trapper basement, ej bez kitu, nie? <laughs> Cztery? To ja no miałeś rację, Ferembus, miałeś rację.